A czy mógłbyś ocenić, którą platformę polecasz bardziej, Shopify czy Shopera i dlaczego? Jak zazwyczaj to zależy, ponieważ i Shopify, i Shoper mają pewnego rodzaju różnice między sobą i pewne funkcjonalności w jednej platformie, jak na przykład zgodność z regulacją Omnibus, są natywne w Shoperze, a w Shopify trzeba do tego aplikację, ale pewnych rozwiązań na przykład nie ma w Shoperze, a są w Shopify'u. Natomiast są to dość podobne narzędzia. Myślę, że Shoper może być najlepszym rozwiązaniem, jak najistotniejsza jest dla Ciebie cena, bo on może wychodzić najtaniej na start i to może być najtańsze rozwiązanie, z którym możesz wystartować. Natomiast w każdym innym przypadku jednak poleciłbym Shopify. Szczególnie jeśli chcesz na przykład sprzedawać na zagranicznych rynkach w przyszłości, to Shopify będzie najlepszy, ze względu na to, że jest to firma międzynarodowa, starają się wprowadzać na przykład formy płatności, udogodnienia dostosowane do każdego rynku. Shoper jednak jest naszym polskim rozwiązaniem, oczywiście wychodzącym też poza Polskę, ale jednak Shopify jest tu dużo lepszym graczem na rynku pod tym względem. Jeśli chodzi o Shopify'a, przez to, że jest to też dłużej działająca marka, dłużej działający brand, to mają dużo więcej specjalistów i udogodnień stworzonych specjalnie dla Shopify'a. Jest dużo łatwiej znaleźć kogoś, kto może Ci pomóc, jeśli będziesz miał jakiś problem. Dodatkowo wszyscy duzi gracze, jeśli zaczynają od integrowania jakiegoś swojego systemu, to zaczynają od Shopify'a, dlatego że Shopify jest największy i najwięcej użytkowników z niego korzysta, więc jako pierwsza miałabyś możliwość korzystania z tego. Więc w skrócie, bo tutaj naprawdę można by mówić długo, uważam, że Shopify jest najlepszym rozwiązaniem, tym bardziej, że jest też dużo osób, które przechodzi z Shopera na Shopify'a. Jest to platforma, która robi się coraz bardziej popularna w Polsce. Ja jeszcze pierwszy sklep zakładałem w niej, kiedy nie było ani aplikacji do łączenia z InPostem, była chyba pierwsza integracja płatności, więc to naprawdę był wtedy jeszcze dziki zachód i już wtedy wiedziałem te dobre kilka lat temu, że to jest najlepsze rozwiązanie i teraz dalej tak uważam, biorąc pod uwagę też to, jak bardzo rozwija się Shopify, jak ciągle coś zmienia, jak wprowadza nowe udogodnienia i jak to, że tak naprawdę na Shopify'u możesz prowadzić sklep każdej wielkości. Od małych sklepów, które sprzedają na przykład printy, po wielkie marki, jakimi są Decathlon. Decathlon jest na Shopify'u. Więc polecam mocno Shopify'a. Jak macie jakieś dodatkowe pytania, to zostawiajcie śmiało. Dzięki, pa pa.